Cześć! Z tej strony ja, SzalonyLet'sPlayer, a dzisiaj jest drugi odcinek Skywarsów na serwerze M S G. W poprzednim odcinku byliśmy i graliśmy razem z N C Super. Zabiłem go, walczyliśmy z innymi klanami, ale to dopiero wkrótce. I sądzę, że może stać się też taka rzecz, że ten drugi odcinek stawię jako pierwszy odcinek, a drugi, a pierwszy odcinek stawię jako drugi odcinek. Nieźle! Dobra, więc bez, bez przedłużania przejdźmy do arenki numer jeden.
Dobra, jesteśmy na mojej
W pierwszej arence mam tutaj taką bardzo glinowaliastą arenkę. Oj, będzie się działo. Oj, będzie się działo. Będzie zabawa. I znowu noc i będzie mało, będzie głośno, będzie radośno. Znów przetańczymy razem całą noc. A ja znowu prawa autorskie będę już miał tu. I będzie noc, i będzie mało, będzie dziś. O! Nie! Nie pierdzielcie, że ta dziewczyna miała stałe itemy i ich kurde nie założyła. Nie pierdzielcie, że ona ma koksa. Łuk uderzenie ileś. Kurde, kowadła. Wow. Muszę się obronić. I wszystko połączyć. Oj, tutaj mam chyba przeciwieństwa chyba sojusza mam tutaj. Nie muszę. Rzucić na siebie te potki. What the hell? Jeszcze craft... Jeszcze enchanting table. Jeszcze napierśnik. Amen Maryjo. Amen Maryjo, kurde. Co się dzieje? Zaklęty ogień? Naprawdę? Teraz już sto pięć leveli. Więc teraz już tak prosto nie będzie, kurde. Ale wow! <laughs> Ja pierdzielę! <laughs> O kurde! No to, kurde, macie jeden specjalny odcinek ode mnie! What? A no tak, strzelają do mnie. Strzelają, strzelają. Nieźle. Nie no. To chyba ma wszystkie ity stałe. Nie no, jeżeli tego nie wygram, to się chyba zeszczam. Maryjo! Kurde, królowo aniołów.
O kurde! <clears throat> Maryjo, królowo aniołów! Amen, co się tu dzieje? Matko, mam wszystkie itemki stałe, jakie mógłbym mieć. Peurę też. Yy. Wiecie co? Szaleję. Dobra. What? To najbardziej... What? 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 Dwóch graczy! Gdzie jest ten ostatni? Wow. To jest najbardziej wyjątkowa arenka, jaką grałem do tej pory, przyznam wam szczerze. Nie no, szczam. Nie no, szczam z zachwytu, kurde. Idzie tam, idzie tam, idzie tam. Trzeba zjeść to. Ale nie można paść. Nie można paść. Mam wszystko, co mógłbym mieć. O Boże. Nie no. O, mam kompletnie wszystkie stałe itki. Wszystkie możliwe stałe ity. Cały się trzęsę z zachwytu! Spierdzielaj! What the hell? Na serio, cały się trzęsę z zachwytu! Eee... Wow! Matko jedyna, jeżeli go nie wygram, no to... Kurde, amen Maryjo. Amen Maryjo. Kurde, matko, coś... Coś się chyba dzieje. Co, wygrałem już? Nie, no nie widziałem, jak spadał. What? Jezusie Mariusie, co się dzieje? Boże, cały się trzęsę. Nie, poczekajcie, dajcie mi sprawdzić. Miałem to, miałem... Śnieżki miałem. Miałem kowadło, miałem enchant, miałem potkę regeneracji, dwie porcje butelek, wia wiader nie miałem, miałem koksa, dwa refile, mięsko, strzały, łuk punch, żelazny kilof, żelazny miecz, wszystkie te książki, cały set? Kurde.
Ja zabiłem jakiegoś zarąbistego typa, który miał wszystkie itki. Wow. Dobra, spotkamy się... Nie wiem, albo spotkamy się na następnej arence, albo to już koniec odcinka. Więc nie wiem, jeszcze spotkamy się na następnej arence. Wow, jestem zaszokowany, cały się trzęsę, więc będę musiał chwilę odpocząć. Dobra. Uff, dobra, wróciłem, musiałam odpocząć pięć minut po takim maksymalnym szoku. I przy okazji policzyłem, ile tamten, tamten gracz musiał wydać i, że, i pieniążków, money, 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 aby móc mieć takie itemki. I wyliczyłem, że musiał wydać pięćdziesiąt dziewięć tysięcy sto monet. Kurde! Ja takie coś mogłem używać przez jedną grę. Coś wartego pięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziesięć mo-, sto monet. Teraz już chyba coś takiego się nigdy nie powtórzy. Nie, już nie, nie, nie ma szans po prostu. Chodź. Nie no, Boże. Masakra. Dawno takich przypadków nie miałem. Ta lata aż tak szybko by się do mnie nie mógł dostać. Więc dostałby już swoje itki i by wygrał. I zlamiłem. Teraz już będę kompletnie lamił. Bo nadal mam wstrząs moralny, nie wiem co się dzieje. O Boże, no i chyba będę miał jednak przechrypane. Jednak wiecie co, będę miał przechrypane. <laughs> O Boże. Oj Boże, Boże, nic ci nie pomoże. Może zginął tamten już. Boże, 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 nic ci nie pomoże. A mi też. <laughs> Nie no. O Boże, nadal on jest. No nie no. Kurde, z takim się nie ma, nie ma szans kompletnie. Z takim się szans nie ma. Dzieci i ojcowie maj, matek, zapamiętajcie, z takimi graczami, o, nie da się wygrać. Właśnie już wiem, jak się gra takim, o. To jest po prostu zbyt proste. To jest po prostu zbyt proste, ale to musiałby się naprawdę długo namęczyć. O, to tak chamsko, może. Strzelę go. Mam jeszcze jedną strzałę. Happy smile. Kurwa. Pierwsze przekleństwo szalonego! Kurde, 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 zaraz się załamię.
No nie wiem, jak to skomentować. Wiecie co? Po prostu spadniemy, bo to nie ma szans. Ta. Wow. Szok emocjonalny. Dobra, spotkajmy się na jeszcze jednej arence. A! Niech będzie, niech będzie szaleństwo, kurde. Ups, przez przypadek nie zrobiłem cięcia i widzieliście, jak wchodzę. No też jesteśmy takiej babce leśnej bardzo. Może nie widzieliście. I chyba teraz będę miał problem z tym. Teraz V I P-y grają, aby chyba coś wygrać. Coś tam się, coś się dzieje, kurde. Coś się dzieje. Mam nadzieję, że przynajmniej żadnego V I P-a obok mnie nie ma, bo wtedy będę miał mniej przerąbane niż bym miałbym, gdybym miał obok siebie V I P-a. Dobra, płotka. Co jeżeli Mary? O, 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 zadźgaj go, zadźgaj go, zadźgaj go, dawaj! Nie! Nie. Hmm. O kurde. A. Ajajaj. Dobra. V I P-y grają, więc mam pomysł. Nie przeszkadzajmy im się, pożegnajmy już. Dobra, więc subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie za dziwny, nietypowy pokaz, jak grają V I P-y. Ha, ha, ha. Dobra, to pa, pa!